Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w imieniu przewodniczącej Zespołu Parlamentarnego Przyjaciół Zwierząt, w imieniu osób prowadzących ustawę o ochronie zwierząt i całej rzeszy przyjaciół zwierząt w klubie Platformy Obywatelskiej. Chciałbym rozpocząć od zdarzenia, które miało miejsce kilka dni temu, mianowicie połączone komisje samorządu, rolnictwa oraz środowiska odrzuciły sprawozdanie podkomisji ustawy o ochronie zwierząt. Stało się to w sytuacji absolutnie niespodziewanej. Doszło do pewnej obstrukcji posiedzenia komisji. W związku z tym chcielibyśmy dziś zaapelować do tych, którzy tej obstrukcji dokonali. Empatia nie powinna mieć barw politycznych, zwierzęta nie powinny być używane w kampanii wyborczej. Nie powinniśmy grać nimi, żeby zdobyć zaufanie wyborców. Krzywda zwierząt jest czymś większym niż tylko takim właśnie stanem, jaki miał miejsce na posiedzeniu komisji. Szanowni Państwo, apeluję do posłów Prawa i Sprawiedliwości, posłów Sojuszu Lewicy Demokratycznej, tych dwóch opozycyjnych ugrupowań, które absolutnie bez uzasadnienia dokonały obstrukcji prac komisji. Jestem przekonany, że to nie zwierzęta powinny być przedmiotem, tylko podmiotem obrad. Nie powinny stanowić elementu takiej gry politycznej. Jest to absolutnie niedopuszczalne. Apeluję do prezesa Jarosława Kaczyńskiego, który, jak wiemy, wydawał się kochać zwierzęta, przeznaczając nawet 1% ze swoich podatków na organizacje społeczne zajmujące się ochroną zwierząt. Dziś mamy ten czas i to miejsce, w którym powinniśmy właściwie podejmować decyzje. Zwierzęta nie są rzeczą, czują i potrzebują w tej chwili pomocy polityków. Nie możemy pozostać sami jako klub, który chce dokonać oczekiwanej społecznie zmiany. Chcemy to zrobić wspólnie ponad podziałami. O pracach nad ustawą i o pracy Parlamentarnego Zespołu Przyjaciół Zwierząt kilka słów powie przewodnicząca pani poseł Joanna Mucha.
Szanowni Państwo, Parlamentarny Zespół Przyjaciół Zwierząt pracuje od około 3 lat. Pracuje w gronie absolutnie apolitycznym. Moimi wiceprzewodniczącymi są z PiS-u pan poseł Marek Suski, z SLD pani poseł Streker-Dębińska, z PSL-u pan poseł Eugeniusz Kłopotek. Jak dotąd nasze rozmowy nigdy nie miały barwy politycznej. Zawsze dobro zwierząt i ochrona zwierząt była zupełnie wyjęta poza nawias kłótni politycznych. Ten zespół, myślę, że jest jednym z najbardziej aktywnych zespołów parlamentarnych. Spotykaliśmy się naprawdę wiele razy. Prace nad ustawą były dość kręte, dlatego że na początku Po zgłoszeniu okazało się, że pojawiły się protesty ze strony różnych organizacji pozarządowych. Potem zgłosiliśmy po raz powtórny, poprawiony, trochę zmieniony projekt i ten projekt już zyskał akceptację i środowisk organizacji. I jak dotąd wydawało się, że akceptację ze strony wszystkich partii politycznych. Proszę Państwa, ustawa o ochronie zwierząt została złożona w Sejmie, czy została przegłosowana w Sejmie, ta, która obowiązuje w 1997 roku. Ta ustawa naprawdę, naprawdę wymaga poprawy, naprawdę wymaga tego, żeby wprowadzić do niej kilka nowych elementów. To jest 14 lat bez nowelizacji, 14 lat, podczas których we wszystkich kadencjach próbowano znowelizować tę ustawę i nigdy to się nie udało. Tam jest kilka elementów, które wymagają natychmiastowej poprawy. W Polsce jest bardzo niska świadomość dotycząca tego, co przeszkadza dobrostanowi zwierząt. Bardzo niska świadomość dotycząca nadpopulacji zwierząt domowych, kotów, psów. Bardzo niska świadomość dotycząca okrucieństwa wobec zwierząt. Ta nowa ustawa daje nam i narzędzia do tego, żeby egzekwować w większym stopniu prawo i działać na rzecz zwierząt. I też narzędzia, które będą służyły edukacji społeczeństwa. To jest, mówimy zawsze projekt minimum, ale to jest naprawdę maksimum tego, co możemy przegłosować w obecnym Sejmie. Jest niezwykle ważne, żeby ta ustawa została przegłosowana i ja również przyłączam się do apelu do naszego kolegi, pana posła Marka Suskiego, który jest wiceprzewodniczącym Parlamentarnego Zespołu Przyjaciół Zwierząt, a także do wszystkich posłów Prawa i Sprawiedliwości o to, żeby poparli tę ustawę. Poparli tak, jak popierali ją przez prawie cały czas, kiedy pracowaliśmy nad nią w zespole. Przekazuję głos teraz pan poseł Artur Dunin.
Witam bardzo Państwa serdecznie. Ja chciałem Państwu powiedzieć, że jestem członkiem podkomisji i bardzo mocno zaangażowanym w pracę tej zmiany do ustawy o ochronie zwierząt. Chcę Państwu powiedzieć, że tak jak tutaj i Joasia Mucha, i Paweł Suski mówili o tym, że udało się wypracować naprawdę kompromis taki, że i stowarzyszenia, które zajmują się ochroną zwierząt, jak również Polski Związek Łowiecki tą ustawę naprawdę akceptuje. To jest bardzo ważna informacja dla wszystkich. Ta informacja powinna zostać przekazana dalej. Chciałem Państwu powiedzieć, że wiele tych zmian jest. Z jednej zmiany ważnej, która by się wydawała, powinna być, wycofaliśmy się, bo chcemy, żeby ten projekt był konstytucyjny. Chodzi o zapis schronisk. Co to jest schronisko? Z uwagi na to, że były możliwości, że mogłaby być ta ustawa zaskarżona do Trybunału, wycofaliśmy się. Chcemy, żeby pomagać zwierzętom. Ta ustawa, ta zmiana ustawy daje możliwość uratowania wielu zwierząt, które dziś potrzebują pomocy. Jest wiele zapisów, o których, jeżeli Państwo będziecie chcieli, będę mógł mówić, ale nie chcę Państwa zanudzać. Jest bardzo ważna i co jest ważne, że faktycznie daje możliwość wszystkim organizacjom pozarządowym, ale tak naprawdę nam, Nam, ludziom, którzy dbają o zwierzęta, możliwość działania na podstawie tych zmian do ustawy. Dziękuję bardzo.